Zaproszenie na rekolekcje wielkopostne. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ufajmy Panu. Kochani siostry i bracia, drodzy internauci, witam Was bardzo serdecznie. Wielki Post zbliża się wielkimi krokami. Już tuż, tuż. Czas biegnie nieubłaganie. dwudziestego drugiego lutego w środę popielcową rozpoczniemy czas przygotowania do świąt wielkanocnych. Wielki Post, czas refleksji, pokuty, umartwienia, wzmożonej modlitwy. Chcę Was zaprosić na rekolekcje, na rekolekcje wielkopostne. One są zawsze w jakiś sposób bardzo ważne, wpisane w ten czas Wielkiego Postu. Rekolekcje, czyli chcę Was zaprosić do refleksji nad Bożym Słowem, nad tajemnicą Bożej miłości, szalonej Bożej miłości. I taki temat wybrałem na tegoroczne rekolekcje wielkopostne, które rozpoczniemy na kanale Misjonarze Jezusa Miłosiernego w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu i będziemy kontynuować przez wszystkie niedziele Wielkiego Postu. A więc sześć kolejnych niedziel i sześć kolejnych spotkań. Temat tegorocznych rekolekcji wielkopostnych u misjonarzy Jezusa Miłosiernego. Bóg mnie kocha do szaleństwa krzyża. A więc jak widzicie, będziemy pochylać się nad tajemnicą Bożej miłości, szalonej Bożej miłości. Bożej miłości pochylającej się nad naszą ludzką nędzą, szukającej każdego człowieka. Bożej miłości pragnącej dobra każdego z nas. Bożej miłości szalonej, niepoliczonej, nieprzebranej, która z troski o każdego człowieka, w poszukiwaniu każdego człowieka jest skłonna zrobić wszystko. Nie oszczędza się, nie liczy, aż do szaleństwa krzyża. Ofiaruje się Ojcu, aż do szaleństwa krzyża. Myślę, że te rekolekcje rzeczywiście będą pasjonujące. Kochani, nie będzie w nich narzekania, nie będzie, jak niektórzy mówią, straszenia.
Będziemy mówić o miłości, o miłości, która wyzwala. Tam, gdzie jest miłość, mówi święty Jan, tam nie ma lęku. Tak bardzo bym chciał, abyśmy się nawzajem umocnili w tych wielkopostnych rekolekcjach tak, abyśmy się niczego nie bali, abyśmy mocni miłością Boga byli gotowi na wszystko, aby nie było w nas lęków przed nikim i przed niczym, bo miłość zawsze wyzwala. Kochani, tematy konferencji tych rekolekcyjnych, wielkopostnych będą następujące. Chciałbym je podać na początku, żebyście nie kupowali kota w worku, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać, jakie będą tematy. Może kogoś to nie będzie interesować. A może kogoś szczególnie jakiś temat zainteresuje i będzie czekać właśnie na ten temat. Zaczniemy od tematu w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Moje życie to nie przypadek. Moje życie to nie przypadek. Nawet ludzie wierzący często myślą, że w ich życiu jest wiele przypadków, zbiegów okoliczności, a tymczasem nie ma żadnych przypadków życia człowieka, żadnych zbiegów okoliczności. Jest tylko szalona miłość, która wyraża się w Bożej opatrzności, która kieruje naszym życiem od samego początku. I właśnie od tego tematu zaczniemy. Moje życie to nie przypadek. W drugą niedzielę Wielkiego Postu pochylimy się nad tematem Jestem stworzony na obraz mego Stwórcy. Trzecia niedziela Wielkiego Postu. Przyjaźń z Bogiem to najwspanialsza przygoda. W czwartą niedzielę Wielkiego Postu, jeśli Bóg da nam doczekać, pochylimy się nad tematem Bóg i ja. Mamy tego samego wroga. A więc będziemy szukać wrogów, naszych wspólnych wrogów. Wrogów Boga i naszych wrogów, którzy nam przeszkadzają, utrudniają, niszczą. Chcą absolutnie zniszczyć. Piąta niedziela Wielkiego Postu. Temat nauki rekolekcyjnej brzmi w sposób następujący. Bóg dla mojego zbawienia stał się człowiekiem. I zakończymy tematem fundamentalnym dla naszej wiary. Jezus Chrystus z miłości do mnie umarł na krzyżu. Przejdziemy przez wszystkie podstawowe prawdy naszej wiary od początku. Przez sześć prawd naszej wiary przejdziemy. Zatrzymamy się nad każdą z nich. Będziemy się starali wniknąć w te prawdy naszej wiary aż od momentu naszego stworzenia, począwszy od momentu naszego stworzenia, aż do tajemnicy, wielkiej tajemnicy naszego zbawienia.
Będziemy mówili o naszej ludzkiej słabości, o naszych ludzkich niemocach, ludzkich ograniczeniach, ale to wszystko będzie się kręcić wokół jednej idei fix, wokół jednego rdzenia, jakbyśmy to nie powiedzieli. Kwintesencją tych rekolekcji będzie Boża miłość. Szalona Boża miłość. Miłość, o której nigdy dość, o której mówiąc trudno znaleźć odpowiednie słowa. Do Faustyny Pan Jezus mówił: mów o mojej miłości, mów o mojej miłości, mów o mojej miłości. Wielokrotnie powtarzał. I ja chcę mówić, kochani, w tych rekolekcjach o Bożej miłości. Chcę mówić w taki sposób, żeby ona nas porwała, zapaliła, wyzwoliła, przemieniła, uzdrowiła, napełniła, byśmy sami byli pełni tej miłości i mogli ją nieść innym. A kiedy przyjdą trudne chwile, chwile próby, doświadczenia, świadectwa, byśmy z tej miłości czerpali, jak z głębokiej studni, jak z baterii, która się nigdy nie wyładuje. I byśmy tą miłością żyli na co dzień. Zapraszam na rekolekcje wielkopostne Anno Domini dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Temat, jeszcze raz przypomnę, Bóg mnie kocha do szaleństwa krzyża. O Bożej miłości. O szalonej, szalonej powielokroć Bożej miłości do każdego z nas. Zapraszam serdecznie, bardzo serdecznie. Bądźcie z nami od pierwszej niedzieli Wielkiego Postu. Nauki rekolekcyjne będą się pojawiać już, postaramy się, żeby się pojawiały w sobotę wieczorem. Dla tych, którzy może więcej czasu mają. Najpóźniej w niedzielę od samego rana, w każdą niedzielę Wielkiego Postu już będą. Będziemy wspólnie się zastanawiać, medytować, przeżywać, modlić się. Bądźmy razem przez te wszystkie niedziele Wielkiego Postu. Zapraszam. Kochani, to tyle, co wam chciałem powiedzieć, zapraszając na rekolekcję. Błogosławię was z głębi serca, błogosławię każdego z was i każdą z was, zapraszając na te rekolekcje. Niech Pan Jezus już dziś otworzy wasze serca. Pomoże wam podjąć decyzję na tak, czyli decyzję na bycie na tych rekolekcjach. Niech pomoże wam znaleźć czas, dobre usposobienie. Niech otworzy wasze serca na swoje słowo, bo ja i myśli, które wam będę podrzucać, jestem tylko do pomocy. I ja i te myśli. Natomiast wierzę w to głęboko, że to sam Jezus miłosierny, posługując się mną, nieudolnym człowiekiem, będzie do was mówić o swojej miłości, o swojej szalonej miłości.
Błogosławię Was na te najbliższe dni, na czas przygotowania do Wielkiego Postu, który już tuż, tuż stoi przed nami. Błogosławię Was, kochani przyjaciele, na ten nowy tydzień. Ale nim Was pobłogosławię, jak zwykle dziękuję, bo kto dziękuje, ten powielokroć prosi. Dziękuję za wszelkie dobro, jakiego doświadczamy od Was. Ostatnio otrzymałem wiele maili, wiele listów, na które, no wybaczcie, nie jestem w stanie odpowiedzieć. Nie mamy żadnych ludzi dodatkowych do pisania, do odpowiadania, ale korzystam z okazji, że mówię do Was, że kieruję do Was to słowo zaproszenia na rekolekcje i pragnę podziękować za wszystkie maile, listy, które otrzymałem, za wszystkie wyrazy życzliwości, za dobre słowa, za zapewnienia modlitwy, za wyrazy solidarności. Bóg zapłać, wielki Bóg zapłać, zwłaszcza za modlitwę jest nam gorąco potrzebna, bardzo jest nam potrzebna. Bóg zapłać, drodzy przyjaciele, za wsparcie i duchowe, i materialne. Pytacie mnie ciągle o pustelnię, a ja ciągle odpowiadam i dziś też muszę odpowiadać w ten sposób. Ciągle zbieramy. Nie mamy jeszcze tej kwoty. Jakoś nam teraz ta zbiórka trudniej idzie, łatwiej nam szła na początku. Natomiast w tej chwili, no jakoś mówię, już tego przyspieszenia takiego wielkiego nie ma. Ciągle coś wpływa, ale to ciągle jest jak gdyby za mało na to, żeby coś sensownego, godnego Matki Bożej kupić. Dlatego ciągle proszę o wsparcie. Ciągle coś szukamy, czegoś szukamy, co by można było w tej kwocie, którą mamy zebraną, kupić, ale mogę powiedzieć, że do miliona żeśmy nie dobili jeszcze, jeszcze nam trochę brakuje, dlatego y, ciągle proszę, jeżeli możecie, wspierajcie, wesprzyjcie. Zbieramy, zbieramy i tak długo będziemy zbierać, dopóki nie uzbieramy tej kwoty potrzebnej. Wydawało się, że już coś było takiego na oku, co mogłoby być, no ale potem się okazuje, że jednak nie to, że coś tam nie, nie pasuje, że to nie jest tak, jak żeśmy sobie wyobrażali, że za duże pieniądze w remonty, że nie to miejsce, jakieś inne przeszkody, dlatego ciągle szukamy. Prosimy o modlitwę też w tej intencji do Ducha Świętego, żeby, żeby się coś znalazło w tych pieniądzach, które mamy, ale ciągle mam nadzieję, że jeszcze dozbieramy troszkę i że coś godnego dla Matki Najświętszej kupimy. Dlatego dziękując za wszelkie wsparcie i na pustelnię, i na naszą bieżącą działalność, bo, bo ta no, też kosztuje, też są środki potrzebne. Dziękując za wszystko, za wszystko dziękując, ciągle prosimy, jeżeli możecie, bądźcie z nami przez modlitwę i przez wsparcie materialne. Kochani, błogosławię was, błogosławię was, waszych bliskich. Niech Pan Jezus was przytuli do serca przez serce Matki i wynagrodzi stokrotnie to dobro, które nam czynicie ze względu na Niego, bo mamy świadomość, że to dobro, które nam czynicie, nie czynicie je dla nas, dlatego że my jesteśmy tym, kim jesteśmy, ludźmi takimi czy innymi, że robimy to, co robimy, ale czynicie nam to dobro ze względu na Pana Jezusa, na Jego Matkę, na te więzy, które nas łączą, na więzy wiary, na więzy miłości do Pana Boga. Dlatego niech wam Pan Bóg stokrotnie to dobro wynagrodzi swoim błogosławieństwem i swoimi łaskami. O to Boga prosimy i, i, i o to też modlę się i proszę i błogosławię was i waszych bliskich z głębi mojego serca. Przez niepokalane serce Maryi, przez przeczyste serce świętego Józefa, przez stanictwo naszych świętych patronów, aniołów, archaniołów, wszystkich duchów niebieskich. Niech was błogosławi, broni i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ufajmy Panu.